No nie wiem, dlaczego żurek i mi się zawsze kojarzy ze żwirkiem.
Dobra, tak czy siak gramy dzisiaj w Postaw na milion, czyli co innego niż zwykle. Zasady są takie, mamy 5 szans. Powinniśmy chociaż raz wygrać. Bierzemy kategorię piłka nożna. Z ilu zawodników składa się drużyna piłki nożnej? Oczywiście z 11.
Banalne. Banalne.
Banalne, banalne. Nie wiem, czemu piszę, że z 12, 10 albo 15, 11.
Gry.
Dobra. Ojej, moda. Węzeł zdobiony szyję to kołnierz, krawat, blazer, loros.
Kołnierz.
Węzeł zdobiący szyję.
No, kołnierz.
No nie, bo węzeł.
No.
I tak, dobrze, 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 dobrze. Ja już myślałem.
Ale kołnierz to nasz i to tak
Piłka nożna znowu. W którym roku odbyły się pierwsze mistrzostwa świata w piłce nożnej? To był rok 1920. Oj. Może się pomyliłem. Dobra. Pierwsza runda poszła. Przysłowia. Dokończ przysłowie, ten kto da zabiera, ten się w piekle poniewiera. Okej.
łatwe.
Ale Karolek. Ta gra już była od początku.
No, u mojej mamy też.
Były jeszcze jakieś tam dziecięce, ale to jest chyba najlepsze.
Kto prowadzi teleturniej Gra w ciemno? Krzysztof Tyniec, Krzysztof Ibisz, Filip Kajzer.
Imbisz.
Ibisz, no właśnie.
Imbisz. Imbisz.
Okej.
A milionerzy też są. Ja miałem nowe milionerzy wczoraj, ale usunąłem. Na telefonie. Nie pograłem.
No spoko. Historia Polska, pieniądze. Pieniądze. Waluta. To jest
Chorwacji? Nie.
korona szwedzka. Albo frank. Tak, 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 tak. To jest to, to jest to. Nie forint, nie forint. Dobrze, dobrze. Wiedziałem, wiedziałem. Dobrze. Matematyka to źle. Ziemia? Kule. Ojej, ale łatwe.
Jeju, jakie łatwe.
Ale to tutaj ekran. Ciężko. 5 i 5, 5 cal, 7.
Komiksy, skróty. Komiksy.
Nie zgadujemy.
No, zgadujemy, zgadujemy, bo inaczej się nie da.
No to git.
Dobra, jest.
Jest.
Demografia? Nie wiem, co to jest. Niech będzie, ale nie wiem. Ile ludzi żyje na świecie?
Nie.
7 miliardów.
O, świetnie. Dzięki.
Ej, dobra. Teraz będzie znane postacie.
Ale
No to jest już, nie wiem, czy można to nazwać półfinał, ale tak czy siak, kim był urodzony w Dobrzyniu nad Wisłą Marian Kowalski?
Chemikiem.
Dobra, chemikiem.
No coś takiego.
No nie.
No.
To nic. To nic.
No dawaj, to.
więc możemy wszystko nadrobić.
Dobra, mamy jeszcze 3 szanse, więc możemy wszystko nadrobić. To w takim razie geografia.
O, geografia. We Francji.
Kurde, ale łatwe.
No, fajna gra.
Ale łatwe, no.
Ona jest na internet czy bez?
Bez.
A, to dobra.
O, to
Mitologia, no pięknie. Thor był... O, kurde!
rzymskim bogiem chyba.
Boży i piorunów. Właśnie nie wiem, czy to, czy może to.
No.
A nie, bo tutaj jest młotem, że Thor był młotem, to źle. Nordyckim bogiem burzy i piorunów. Thor to znamy go z Avengersów, więc spoko. Powiedzenia. Samotny jak...
Na pewno nie człowiek w tłumie. Bo wtedy nie jest samotny.
Oaza na pustyni. Też raczej nie oaza na pustyni.
Może kołek w pocie?
No. No, może.
Tak mi się zdaje.
Albo łajba na oceanie, chociaż...
Tak.
A ja będę nagrywał Fortnite'a.
Nie.
No, smutno.
Dobra, tak czy siak historia. Pierwszym hymnem Polski. Nie, Mazurek, Oda do wolności.
Mazurek!
To jest teraz.
No co ty jest?
A to jest pierwszym.
No.
Rota mi się wydaje.
O, Mazurek był pierwszy. Znaczy Mazurek jest teraz, a tutaj chodzi co było pierwsze.
Rota, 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 rota. Kurde. A na początku miałem odruch, żeby to zaznaczyć. Mamy jeszcze ile? Dwie szanse czy jedną?
Dwie.
Dwie.
Kuba, weź tam swój telefon.
Kulinaria.
Kulinarny.
Z czego robi się rodzynki?
Z winogrona.
Z winogron, tak, tak, tak.
No właśnie.
No.
To będzie łatwe.
Fajna gra.
W ogóle te pytania są łatwe takie.
No fajna, fajna. Polecam tę grę.
No, polecamy.
Postaw na milion albo postaw na Passat też może być.
Albo Milionerzy.
Historia współczesna. To jest...
O, 10. 10 maja 2010. 10 kwietnia, no. Znaczy się.
Dobra.
10 kwietnia 2010. Te daty zmylają 10 maja. No.
Przysłowia, no to fajnie. Dokończ przysłowie, jeśli wejdziesz mnie...
Jeśli wejdziesz między
Może...
Drzewa.
No, chyba tak.
Bo dzikie koty?
No, chyba drzewa, no mi się zdaje, no.
Zkleko.
No, drzewa.
Kurde! Wrony musisz krakać jak one. Poczekajcie, bo jakieś dzieci tutaj piszczą. I teraz będzie jeszcze jedna szansa.
Starzy widzowie.
Ostatnia czy która? Czy to już koniec?
Nie, jeszcze jedna, ostatnia.
Nie, wybierz co chcesz.
Jak to przegrasz, to będzie ostatnia.
Kurde, kulinaria. Leczo to potrawa pochodząca z...
Węgier.
Kuby.
Węgier.
No, leczy to tak jakby z innej.
Węgier. Węgier, Kuba ci mówię.
Wezmę tu postawę 200.
Tato mi mówił, że Węgier.
Ono z Węgier.
Ej, spoko. Filmy zagraniczne.
O, może coś będzie z YouTube'a.
W którym filmie zobaczymy postać Luke'a Skywalkera? No to... Kurde! Star Trek, no faktycznie. Oczywiście. Zagadka.
Zagadka.
No niech będzie zagadka. Romeo...
Kochanka?
Jan Kochanowski.
No, on miał tylko tak na nazwisko.
Nie, Romeo, oczywiście. Romeo, Romeo, bo Romeo.
No naprawdę.
Okej, dobra. Co?
Co?
No to ja nie wiem.
Nie no, szkoła może być, ale może...
Tak czy siak edycja to jest edycja filmowa, postaw na Passerati.
Ostatnia chyba szansa. Kuba przegrał, nie zrobił tego.
Nie no.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Dobra, tak czy siak subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i cześć!